Siemano Wraciano. W wcześniejszym odcinku Mike był w górach.
Siema widzowie, to jest kolejny odcinek z Życia na Krawędzi.
Pinky or derriere? I just can't decide.
I idziemy spotkać się z takim rybakiem Santiago. Nam wypożyczyć łódkę tutaj. Halo, dzień dobry.
O, dzień dobry, dzień dobry, tak. Czy pan tutaj przyszedł wypożyczyć tą piękną łódeczkę całą w całym stanie?
Tak.
Możesz pan sobie tutaj zobaczyć. Troszkę brudna, ale tam nieważne, bo to jest taka moda teraz. Dobrze, wytłumaczę panu na szybko, jakby pan zrobił jakieś ryby, jakby w ogóle pan jedzie na jakieś rybeczki, na przykład jakby pan zrobił marlina takiego jak ja.
No kurde, to jest lektury.
Tutaj, widzi pan taka linia tutaj jest, widzi pan?
No.
Taka ciągnie się aż dotąd tutaj jest zamocowana, o tutaj, tutaj.
No.
Jeśli pan złowi jakąś ogromną rybę, na przykład takiego marlina albo rekina, zaczepia pan do niego jakąś linkę. Tutaj ma pan taki mały powieszek, który się wysuwa tak troszkę, kładzie pan na to, mocuje liną, żeby nie wypadł.
No.
Nie będzie się pana łódko przeważać, bo to jest specjalnie tak zrobione. No i to ryba żyje.
Dobra, to już wypływam.
Dobrze, do widzenia.
Do widzenia.
Cenę dogadamy, jak pan wróci.
Powoli będzie płynąć. Żeby żaden Merlin nas nie ominął. W ogóle za niedługo będzie właśnie ten, no nie w tym odcinku, ale będzie chyba ten zlot Blackpinka, jak mi się uda tam negocjować z Tomiku. Już. Jak nie to trudno, to może coś innego myślimy. No dzisiaj trochę coś takiego specjalnego będzie. No powoli tutaj płyniemy, widzowie. Slalomikiem sobie popłyniemy. Dobra, i może jakieś radio LS odpalimy. Tutaj jest tit, odpalanie radia LS. Teraz nic nie gadają w tym radiu LS. Czemu ta łódź się kurde zgasła, widzowie? Ej, cięcie. Naprawiliśmy jakoś tą łódź.
Wypłyniemy tam do tego ostatniej belki na molo. W sumie na ostatni punkt w molo. Tam lubią być marliny jakieś duże. Sobie. No jest teraz dużo marlinów i są teraz drogie one. Tak się nie będzie liczyło to, czy jaki marlin był drogi. No. To nawet dzisiaj. Bo i przypomina, i no mówię, że to było kiedyś indziej na naszych seriach. Tutaj sobie poczekamy na marliny może jakieś. O kurde, Marlin! Chodź, Marlinku, gdzieś. Dobra, to jest ta lina. Namierza, nie Marlina! Co? Weju, weju! Co to jest, widzowie? Czemu to robi weju, weju?
Uwaga, żeby pociągnąć rybę, proszę kliknąć czerwony guzik na linie.
Dobra, odklikam. Tit. Gdzie jest ten Marlin? Dobra, wpłynie, dobra, z nim płyniemy teraz. Kurde, znowu to się zepsuło. Dobra, czekajcie, cięcie. Dobra, widzowie, płyniemy z tym Marlinem tam. O kurde, ale to ciężko się teraz kieruje tą łodzią. Ajajajaj. Się kieruje teraz ciężko, widzowie. No ma się odpalić jak znowu jakiegoś Marlina, jakaś tam stary człowiek i morze, jakieś tam ma być czytanie czegoś. Gdzieś mi tam kiedyś tam jakiś gość sobie wynajmował. Był. Znaczy mówił. Jakaś lektura stary człowiek i morze się mu czytała automatycznie. Płynie tam Marlin, widzę. O kurde, jaki on jest duży ten Marlin. Dobra, tutaj podpływamy. Dobra, i czas. No i... Dobra, Marlin. O. Dobra, go już tutaj schwytano do tej liny. No widać, że jest schwytany. Jeszcze go tutaj pobijemy, tak? Był Martaksa. Dobra, on tu już leży taki martwy i go zabieramy już bacy w sobie fight za to. Ci będą chcieli go kupić, tutaj go Santiago mi go wystawi. Podobno.
Czekaj teraz, czekaj, zrób tu cięcie, zrób tu cięcie.
Dobra, widzowie. My tutaj sprzedajmy Marlina na molo. Leży Marlin.
O kurde, to sobie jest Western jest. Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja bym chciał kupić tego wielkiego Marlina.
A jaką pan cenę proponuje za niego?
Ile pan chce?
Nie wiem, jakieś 10 koła proponowała.
10 koła. Chwila, sprawdzę zęby, czy ma w dobrym stanie. Proszę się odsunąć. Muszę pan odsunąć. Sprawdzam. Muszę otworzyć mu gębę, proszę się.
A to jest ten cały sposób po krakowsku?
Tak. Jeszcze płetwy odetnę, więc niepotrzebne.
Proszę widzowie.
No zobaczymy, czy środek jest cały. Powiem panu, bardzo dobra sztuka. Ciężko, ciężko się go przycina w ogóle.
Ała.
Pana, co pan podchodzi?
A w ogóle pan jest za Wisłą czy za Cracovią?
Jeszcze jeden test. Nie, nie znam takich klubów.
A, dobra. No, jak macie tam się... Jakiś typ to jest teraz taki trend w Los Santos, że się go pyta te kluby. Zobaczę, czy ten... No, pan wieku ma pan w starszym wieku już, widzowie. Co się teraz dzieje, widzowie?
Dobrze, wiem już, że jest bardzo dobry. Biorę go.
Za ile? Za 10 koła?
Tak jest.
Dobra, widzowie.
Całe molo się podpaliło. Ajajaj. O nie, moja.
Przynajmniej się ugotował. O!
<laughs>
Widzowie, cięcie.
O Marlin!
Co wiemy, tutaj schodzimy gdzieś koło jesteśmy. Podobno słyszałem w wiadomościach najnowszych, że Spy Games będzie za niedługo. I że cały Blackpink dostał bana na Spy Games, bo podobno wydały piosenkę o ochroniarzach złą. Obrażającą. Co się dzieje? Czemu to jest ochroniarz zwracam? O!
Sypiemy, sypiemy.
Za chwilę będzie pierwsza konkurencja. To jeszcze idziemy. Kto tutaj w krzakach siedzi? Za chwilę powinna być pierwsza konkurencja.
Miau, miau.
Kiedy ta pierwsza konkurencja? Podobno będziemy biegać za chwilę. Dobra, widzowie, jest finał.
Uwaga, uwaga. Teraz będą się ścigać. Po prawej stronie Mike. Po lewej stronie. Uwaga, uwaga. Na moje odliczanie. Bo musicie trochę się przestawić do przodu, bo jakiś pan wam zastawia. 3, 2, 1.
Ten się swoje umiejętności wykorzystać.
Proszę, panie Majku, proszę nie popychać zawodnika, a inaczej zostanie wyścig odnowiony od nowa.
No teraz, żebym paliwa nie zostawił całego.
Proszę nie popychać zawodnika.
Wjeżdżamy z tego burdelu, widzowie. Dobra, i tutaj powinna być pierwsza prosta gdzieś.
Uwaga, dobrze. Dojechaliście do pierwszego checkpointa, tak zwanego checkpointa. Drugi będzie na... Proszę wyjechać na drogę i się ustawić.
Jaki drugi checkpoint, panie Guardian Spike Games?
Zaraz powiemy, spokojnie, proszę się nie denerwować. Ustawcie się tutaj.
A można tankować paliwko?
Tak, tak, można.
A tankujemy do pełna, widzę.
Następny przystanek. Jeszcze będą dwa checkpointy. Następny przystanek będzie Dealer Shop. Proszę sobie naprawić auta, jeśli pan...
Ale który dealer shop?
Dealer Shop koło Luxor. Deluxe znaczy się.
Dobra.
Dobrze, zaczynamy za 3, 2, 1. Helna! O, helna. Pan jest tak daleko, odjechał. Uwaga, streamujemy to na żywo, przypominamy. Na platformie TVP DFD Alabaga.
Uwaga, drugi checkpoint zaliczony przez miejsce. Teraz następny checkpoint.
Dobra, muszę to wygrać.
Maze Bank Arena. Działka numer 906.
Czeka, panie gwardzie, czeka.
Zaczynamy.
Dobra.
Zaczynamy za 3, 2, 1.
Dobra, idziemy.
Uwaga, uwaga, proszę się uspokoić na tej drodze. Nie bijcie w nikogo. Uwaga, najprawdopodobniej pan Mike ma ustawionych tych kierowców, żeby przeszkadzali panu bym powiedział. Więc to jest trochę takie CCC C.
Widzowie, ja to przegram. Jestem debilem oczywiście.
Uwaga, jak zwykle, troszeczkę inne.
Muszę to wygrać, widzowie.
Proszę się ustawić na przejeździe. <clears throat> Następny w sumie to już meta. Najprawdopodobniej to będzie już meta. Tak, właśnie słyszeliście dobrze. Meta. To będzie na działce numer 10107.
Gdzie to jest?
Zwane doki. Tak zwane doki.
10? Ile? 10 tysięcy?
107.
Dobra.
Uwaga, macie odpalone. Macie odpalone dobrze. 3, 2, 1. Panie Mike. Sekunda zatrzymania się do tego. 1. Proszę, za bardzo się nie popychać, nie faulować, jak w piłce nożnej. Ci amatorzy. O, no tak. To Skibidi Toilet. Tak, to on. Lubicie go, prawda? Tak jest. Każdy lubi Skibidi Toilet.
Obrażałem oczywiście, widzowie. Żartuję, kocham Skibidi Toilet, widzowie. Z niego by życie inne było.
Proszę przyjechać koło. Coś mu pasy nawet chyba odpieprzyło daleko stąd. Proszę się ustawić.
Kurde, jakiś ty czarnuch przyjechał.
Zaczynamy. Zaczynamy za 3, 2, 1.
Ale postać nie może zginąć, widzowie.
Uwaga, pan kotek miał miał.
Dobra, Polonez, widzowie, Polonez. Tylko Polonezem, widzowie. Dobra, pierwszy jestem, pierwszy. <laughs> Pierwszy jestem, widzowie, tak, mamy to, wygrałem.
Idę do ciebie cię pobić.
<laughs>
Wysiadaj z tego auta, wysiadaj raz. Chodź tu, chodź tu.
O. Dobra, i sobie. Musimy go wyjaśnić.
Widzisz, co tu pisze? Widzisz, widzisz?
Dobra.
Zakaz 60.
Dobra, strzelam w niego. Widzowie, tak właśnie wygrałem Spike Games. Ale powinien Guard coś powiedzieć teraz.
Uwaga, uwaga, brawo.
Tak.
Pan Mike wygrał drugą i trzecią edycję Spike Games. Kolejna edycja odbędzie się już za niedługo, tuż, tuż, a pan Mike dostanie pod dom nagrodę za około 2 dni.
Ej, muszę się dowiedzieć, widzowie, jaka nie nagroda. Ej, dobra, cieszymy się bardzo, wygraliśmy. Uhu, uhu. Dobra, jedziemy do domu teraz i widzimy się w domu. Widzowie, jestem pod domem, już wchodzimy. Tutaj Puma coś powinna powiedzieć o tym, że wygrałem. Nacisnę ją. Tik, naciskanie figurki Puma.
Brawo Mike, wygrałeś teleturniej, w którym brałem udział jako pierwszy też. Brawo. Gratuluję ci. Za niedługo do ciebie też przyjedzie jeden, który był wpływem na to. Taki stary, co był też właścicielem z kolegą mechanika. Proszę, poczekaj w domu, za niedługo przyjedzie.
Co to może być, widzowie?
Ej, otwieraj te drzwi!
Kto tam?
Otwieraj to!
Halo?
Ty!
Co?
Rozumiesz? Nalot będziesz mieć, rozumiesz to?
A skąd wy jesteście w ogóle?
Ja to robię, że wygrałeś i nie dajesz. No, spieprz!
To jest chyba ta mała rabunda, co widzowie, te bambiki największe. Ale kto to jest ta stara osoba z mechanika, co ma mi pogratulować coś takiego? Czy to był on?
Uwaga, uwaga, mówi Puma. To jest taki John.
A to był on, panie Pumo?
Na YouTube'a.
Ten niebieski to był John?
Nie, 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 to nie on.
Jakiś...
Właśnie.
A co Puma myślisz o...
To był Jack Williams. To jest on. Chyba on. Tak, to jest Jack Williams. Za niedługo do ciebie przyjedzie. Wyszukaj sobie. I zobaczysz, kto to był. Taki bogaty.
Kurde, on jest bogaty, widzę. Dobrze, że to nie Rose. Halo Puma.
Tak, o co chodzi?
Mam zapytanie dotyczące domu.
No.
Czy mam ochronę przed Blackpink włączoną?
Ochrona przed Blackpink została właśnie włączona.
I co teraz Blackpink nie może mi wejść do domu?
Tak, dobrze, do widzenia.
Co jest? Typ. Dzień dobry.
Dzień dobry. To ty brałeś udział w Spike Games, co?
Kim? Tak.
Tak się składa, że kiedyś byłem właścicielem przez chwilę Spike Games i w sumie można powiedzieć, że nadal jestem. Ale więc tak, Roda, chyba już wiesz, że przyjdzie za 2 dni.
Mhm.
I chciałem ci pogratulować, że to wygrałeś, bo naprawdę bardzo ciężko jest to wygrać. I chciałbym ci jeszcze jedną rzecz zaoferować.
Co?
Ty nie chciałbyś zrobić takiego jakby, żebyś był moim zastępcą w Spike Games.
No chciałbym bardzo, bo ściągnąłem w tym uniwersum.
W następnej edycji, czyli już za około miesiąc, będziesz też uczestniczył, no i będziesz zastępcą. Będziesz wymyślać też różne gry. Pokażę ci dopiero studio za miesiąc. Nasze przewspaniałe studio jest bardzo ładne, więc tak.
A wy nagrywacie swoje piosenki w Spike Games?
Też.
A macie współpracę z Blackpink? Może? A takie pytanie do pana.
Ja muszę... Co?
Czy ktoś z Blackpink będzie brał udział następnym Spike Games? Jeszcze nie zarejestrowano tego. Dobra. Dobra. Teraz. Nie wiem. Powinny nie być na wycieczce.
Halo, halo, dzwoni tu.
Halo, halo, halo.
No, halo.
Chcesz się spotkać?
Jestem? Uciekłaś.
Uciekłem, bo miałem Spike Games. Nie widziałeś live'a? Halo, Dum Bum. Uciekłeś, nie słuchać trochę.
Proszę, do widzenia.
Dobra, widzowie, zobaczymy, ile ma moja piosenka wyświetleń. Kurde, jak dużo, widzowie. To jest niemożliwe aż, widzowie. No a tu Puma ma nowy tryb, gdzie robi rymowanki swoje. Tik, odpalanie rymowanek Puma. Czemu Puma nie mówi rymowanek, widzowie? Co jest? Czy to fake był? Halo, Puma!
Halo, proszę otworzyć drzwi.
Nie Puma.
Jesteśmy ze szkoły. Proszę otworzyć drzwi.
Ale dzień dobry.
Pan zostaje w tym momencie nagany za ucieczkę z wycieczki.
A kim pan jest?
Panem dyrektorem, nie znasz mnie?
A, faktycznie.
Zostajesz nagany.
A czemu pan pojechał autobusem tutaj, jak był inny na wycieczce?
No bo właśnie, inny był, a ja nie byłem na wycieczce. Uwaga! Pani do bajowej dzisiaj nie ma, wracam do szkoły. Jest na wycieczce. Radio LS. Uwaga, uwaga. Jesteśmy na bieżąco z panią Dobajową. Dobową, znaczy się. Do Bajowej. Dzisiaj na wycieczce w góry jakiś nieznany chłopak. Podobno identyfikuje się jako Mr. Kist. Rozdał każdemu po furze i po 10 tysięcy.
O kurde, widzowie.
Więc tak, do widzenia. A teraz pani coś do Bajowa może przekaże. A Więc nie. Dlatego więc S, N, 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 kulturka, kulturka.
To pani jest jakaś akustyczna i sobie już kończymy ten odcinek. Elo.